Witamy Was w poniedziałek. W związku z tym, że mamy taki tydzień, który wydaje się dość ciężki, chcemy Was zaprosić na najcięższy temat w ostatnim czasie.
Ale najbardziej popularny.
Czyli będziemy mówić o koronawirusie znów, teraz w kontekście naszego miasta.
Znów. Zapraszamy.
W związku z tym, że od jakiegoś czasu mam takie prywatne problemy z koronawirusem, bo próbuję kupić płyn do dezynfekcji rąk, taki 5-litrowy.
Rąk.
Nie dlatego, że boję się koronawirusa, chociaż trochę się ostatnio zastanawiam, czy nie warto się bać. No to nie mogę go kupić po prostu, bo wszędzie wykupiony, a jak już tak, na miejscu.
Na miejscu, nie? Bo w internecie tylko.
W internecie na Allegro oczywiście można znaleźć. Cena jest...
Bezcenne.
Tak, cena jest zastraszająca. Najlepsze jest to, że widziałem maseczki takie standardowe, normalne za 99 zł.
To tanio.
A widziałeś drożej?
To tanio, bo moja mama jest pielęgniarką i mówi, że wcześniej 50 sztuk kosztowało 13 zł. A teraz...
Ale nie, ja widziałem chyba jedną maseczkę za 90.
A, okej. No to nie, to jednak drogo, bo no to informacja sprzed tygodnia, więc może już też podrożało, ale wtedy moja mama mówiła o podwyżce właśnie z 13 zł na 150.
Tak, no. Mhm. No, jest to pewna różnica. Ja patrzyłem z kolei na płyny, 5-litrowy płyn do dezynfekcji rąk kosztował, o ile się nie mylę, 70 zł za 5 litrów, teraz 300, no różnie to bywa, tam 220, 380, zależy jak kto chce zarobić.
A wynika to z tego, że po prostu Polacy wszystko wykupują. No bo ty mówisz akurat o takim dużym pojemniku z tym płynem.
Tak. Mhm, mhm.
No a ja z kolei, będąc w drogerii, słyszałam, jak klientka podpytuje panią pracującą w drogerii. Przepraszam, gdzie mogę znaleźć takie małe płyny do dezynfekcji rąk, bo chciałabym córkom kupić. No i to była godzina, myślę, 14 mniej więcej. No i pani z obsługi powiedziała, że no już z dzisiejszej dostawy wszystko wyprzedali.
Mhm.
Więc myślę, że rada jest taka, że jeśli ktoś chce dostać te małe takie podręczne do torebki, to albo przyjść rano na otwarcie <laughs> i spróbować dorwać. Ewentualnie można też zrobić samemu. Na pewno w internecie znajdziecie na to przepis, jakie tam trzeba zachować proporcje. I może to być nawet łatwiejsze, tak? Do użytku oczywiście na co dzień dla pojedynczego,
Może tak. Może doczekamy się takich kolejek jak przed Lidlem, jak torebki rzucili, nie?
jednej osoby.
To też by było dobre.
No oby nie.
<clears throat> Oby nie. Natomiast temat, który mnie zaciekawił, to jest to, że w aptekach zaczyna brakować leków, bo tu bielskie apteki mówią o tym, że ten obrót lekami bardzo, bardzo wzrósł. Nie podają jednoznacznie, czy jest to powiązane z koronawirusem, ale mówią, że najczęściej kupowane zestawy leków to jest lek przeciwkowirusowy w połączeniu z jakimiś tam witaminami, tak, na wzmocnienie odporności, czyli kto wie, może akurat.
Na wzmocnienie.
Natomiast <clears throat> to, co mnie zaciekawiło, to są dwie takie informacje. No jedna zła, druga dobra. To może zacznę od tej dobrej. Dobra jest taka, że dzisiaj rano słyszałem w radiu, że ropa stanieje w związku z koronawirusem, bo tak, no w związku z tym, że Arabia Saudyjska wypowiedziała wojnę Rosji, ale nie taką wojnę normalną, tylko wojnę, można by powiedzieć, na ropę cenową, tak.
Trzeba szukać plusów. Cenową?
No to okazuje się, że cena takiego normalnego paliwa na stacji benzynowej w najbliższym czasie ma spaść aż o 30%.
To dużo.
Także może w końcu dojdziemy do tego poziomu, co poprzedniego lata, bo tam pamiętam, że gaz złoty 70, teraz 2 lata temu, to ten czas szybko leci.
Nie, to już 2 lata.
No w każdym razie
Miejmy nadzieję, że tak będzie.
może tak będzie. Chociaż to też jest takie na chwilę, bo tam chodzi o to, że oni muszą sobie odbić straty związane z koronawirusem, bo dlatego właśnie w tym kontekście o tym mówimy. No a jak już tylko sobie odbiją te straty, to ceny pójdą w górę.
Albo jak zostanie sytuacja opanowana, nie?
Tak, no także nie nastawiajmy się, że tak długo będzie ta ropa tania.
No i myślę, że też dobrą wiadomością jest to, że szpitale są w tak zwanej podwyższonej gotowości.
Mhm.
Więc jeżeli się martwicie, to no miejmy nadzieję, że szpitale są gotowe, no bo mają być gotowe.
Są w podwyższonej gotowości, natomiast znaczy gotowe to...
<laughs> Mają być przygotowane pod kątem dużej ilości pacjentów, pod kątem ich przyjmowania, badania.
Mhm.
Sprawdziliśmy też informacje, w ilu laboratoriach w Polsce teraz badane są chyba próbki, można powiedzieć, od osób, które są, no mają jakieś objawy, tak, mają infekcje.
Mhm. Podejrzenia, no podejrzenia, że to koronawirus.
No i właściwie teraz w każdym województwie już, bo w stacjach sanitarno-epidemiologicznych takie badania są prowadzone, no u nas lokalnie no to są Katowice. Więc szpitale mają być przygotowane, żeby takie osoby przyjmować, w związku z tym odwołały te planowane przyjęcia, więc to też jest no, dla wielu pacjentów jednak minus, no bo jeżeli ktoś ma zaplanowany jakiś zabieg i czeka na niego, no niestety w Polsce czasem to jest rok albo nawet więcej, no to takie zabiegi są przekładane na ten moment.
No i właśnie, i to... Mhm. <laughs> W polskich realiach, tak. Mhm.
To jest priorytet, żeby przyjmować osoby, które mają objawy, które mogą być od koronawirusa.
Chociaż zastanawia mnie to, bo z tego, co się dowiedziałem, to właśnie jest tak, że oni wycofali wszystkie zabiegi, znaczy jakby anulowali wszystkie zabiegi, które dotychczas były zaplanowane.
Były zaplanowane na teraz.
Natomiast no powiedzmy sobie szczerze, w naszym regionie tych podejrzeń koronawirusem chyba nie ma zbyt wiele. No, w Polsce to jest 11 osób na dzień dzisiejszy potwierdzonych.
Osób potwierdzonych.
Więc to wydaje się mało, nie? W skali Polski.
Jeśli chodzi o to, ile mogą badać, to jest te stacje sanitarno-epidemiologiczne, to i jeszcze są dwa laboratoria, które działają całodobowo, to mogą diagnozować 2000 próbek na dobę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy tyle diagnozują, no to trudno powiedzieć. Czy taka jest też potrzeba, nie?
No właśnie to mnie zastanawia w tym kontekście, żeby zatrzymać jakby przyjmowanie ludzi tylko dlatego, żeby być w gotowości. Zastanawiam się, czy jesteśmy na tym etapie, nie?
No trudno stwierdzić, no bo jeżeli pojawi się w szpitalu ktoś, kto na przykład jest nosicielem wirusa, a tak bywało, że nie ma objawów, bo słyszałam o tym, że syn zaraził ojca i ojciec zachorował, no starszy wiekiem, te osoby są bardziej narażone, no a syn nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli by został przyjęty do szpitala ktoś, kto jest nosicielem takiego wirusa, no to no, mogłoby być różnie, nie?
Mhm.
Więc z jednej strony no jest to zrozumiałe.
No tak, no z jednej strony właśnie jest to takie dziwne, to może nie, ale zastanawiające, czy to jest odpowiednia decyzja, z drugiej strony no bezpieczeństwo też przede wszystkim. Nie?
No i co za tym też idzie, jeszcze jedna informacja. W Polsce główny inspektor sanitarny zaleca, żeby odwoływać imprezy masowe, gdzie jest powyżej 1000 osób. No i teraz będzie się to odbywać w taki sposób, że będzie decydować o takiej imprezie, czy się odbędzie, czy nie, wojewoda, który będzie analizował zagrożenia.
Tak, z jednej strony wojewoda, a z drugiej strony obserwuję to od jakiegoś czasu i zauważyłem, że bardzo dużo imprez masowych, takich międzynarodowych, nawet bez decyzji wojewody jest rozwiązywanych, bo po prostu ludzie boją się odpowiedzialności i nie chcą ryzykować, nie?
No zwłaszcza międzynarodowe.
Mhm.
No ja też się zastanawiam, bo mamy, jak to będzie, jak to się potoczy, bo mam zaplanowany jeden koncert i to duży. Co prawda nie w pomieszczeniu zamkniętym, bo to też jest istotne przy tych zaleceniach.
Zobaczymy. No ale właśnie, niby pomieszczenie jest zamknięte, ale wiesz, boję się tego, że może po prostu ludzie spanikują i uznają, że nie biorą takiej odpowiedzialności na siebie i wszystko podwołują, nie?
Także my ogólnie raczej nie panikujemy, myślę. Chociaż warto oczywiście, warto się stosować do tych zaleceń, jeśli chodzi o higienę, oczywiście mycie rąk i tak dalej, no i być ostrożnym.
Mhm.
Więc polecamy, jak będziecie mieć problem właśnie z znalezieniem takiego płynu do dezynfekcji rąk, można zrobić samemu i można się starać chronić.
Tak. No dokładnie.
I miejmy nadzieję, będziemy zdrowi.
Tym bardziej, że tak na koniec można by było powiedzieć, że większość lekarzy wypowiadających się na ten temat mówi o tym, że jednak grypa jest, taka standardowa grypa jest groźniejsza niż koronawirus.
No i wciąż tych, nazwijmy to, ofiar jest więcej, tak?
Tak, więc nie ma co panikować, trzeba podchodzić do tego wszystkiego z rozsądkiem, ale oczywiście zapobiegać i ewentualnie jak już się zdarzy, to leczyć.
Tej standardowej grypy.
I to wszystko dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. No i jesteśmy ciekawi, jak wy podchodzicie do tych wszystkich informacji. Czy jesteście bardzo zaniepokojeni, czy raczej uważacie, że to są takie napompowane trochę informacje w mediach?
Mhm. Albo czy może robicie zapasy już, bo to też jest ponoć bardzo popularny temat, robienie zapasów w razie jakiejś takiej większej epidemii.
Zapraszamy do komentowania. Także zachęcamy do dyskusji, zachęcamy również do lajkowania, jeśli Wam się ten odcinek podobał. No i również do obserwowania nas na mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Mamy nadzieję, że wszyscy będziecie zdrowi.